Siemano, witajcie mordeczki, w dzisiejszym filmie będę grał bronią, którą jako pierwszą zobaczę. Czy jak na przykład zobaczę na początku gry snajperkę, to przez całą grę gram snajperką. Albo jak zobaczę, nie wiem, pistolet, to gram tylko i wyłącznie pistoletem do końca gry. I tak jak widzicie, mamy już świąteczny klimat, świątecznego skina, pada śnieg w lobby, przynajmniej u mnie, na moich filmach, więc zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo subskrypcja jest bardzo ważna, ponieważ lecimy po 10 tysięcy do końca roku, a dodatkowo ja filmy wrzucam codziennie, więc warto zostawić suba z dzwoneczkiem, ponieważ będziecie wtedy na bieżąco. I jeżeli jeszcze tak jakby nie używacie mojego kodu i chcecie kupić jakiegoś świątecznego skina, który akurat są w sklepie, no to użyjcie właśnie kodu SKIRO, bo to jest bardzo ważne, potwierdzamy i bez przedłużania lećmy już do filmu. I oczywiście, żeby nie było, to ten challenge się nie liczy jeszcze w poczekalni, bo tak to musiałem grać tym pistoletem. Bo to jest pierwsza rzecz, jaką zauważyłem, więc no nie byłoby to dość spoko, co nie? Dobra, myślę, że od razu z grubej rury możemy polecieć na Pleasant, bo to nie będzie aż taki trudny challenge ze względu na to, że po prostu będę grał pierwszą bronią, jaką zobaczę. Czyli może to być nawet pompa, może być to nawet Scar. Chociaż wątpię w to, że to będzie Scar. Czy ja chcę w ogóle zauważyć jakąś złą broń? Właśnie, oto jest pytanie. Więc wchodzę do domku i co ja zauważę? Dobra, Famasem. Famas, Famas, czemu Famas? Pytam się, czemu Famas? Patrzcie, on tu wchodzi, a ja się teraz tu przebijam i... Oszukał mnie! Nie ma go tam w środku. Oj, oj. No przyznaję, że zrobił masakrację. O nie, nie, nie to chciałem zabudować. Co ja robię? Mogę pootwierać jeszcze te skrzynki, na przykład kewy znajdę. O! Uuu, jak siadło, witam pana. Dobra, słuchajcie, w ogóle challenge mi się dość podoba. Fajny lag Fortnite'a. No nie. Jak oceniasz pistolet maszynowy? Bardzo dobrze, podoba mi się. Załóżmy, że moja przegrana w poprzednim meczu to nie jest wcale wina mojego skilla, tylko to jest wina tego, że się po prostu rozkojarzyłem tym lagiem jednym. No niestety Fortnite czasami zlaguje. No i gościu tu biegnie, z czego mam strzelać? Dobra, biegniemy mniej więcej w tą stronę. Tutaj już na pewno coś musi być. Tutaj jest coś, tam jest coś. Pistolet, no nie pistolet, nie. Nie będę się peszył na samym początku. Pistolet to jest dobra broń. Dobra, mam taki plan, żeby od razu pójść i spróbować wyeliminować gościa, który jest tutaj, w tej stodole. Na 100% jestem pewien, że słyszałem tutaj kogoś, więc wydaje mi się, że to będzie spoko taktyka, żeby tu przyjść i go wyeliminować. Chociaż jak on ma pompę, no to wcale nie będzie tak dobrze. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś leczenie. Na pewno sobie je zbiorę, bo czemu nie? Mój cel... Ja nawet bota trafić nie mogę, bo jak nie jestem skupiony, to mi źle idzie. Gdzie on jest? No na pewno tu się coś postawiło, ale gościa nie widzę. No nie wiem, wyparował, zniknął. Nie no, pewnie się schował do środka. Ale się tak boję podchodzić, bo jednak pompą to mnie rozpyka. Siema.
Dobra, kewa już nie ma na pewno. Dobra, wiecie co? Po prostu jestem słaby. Nie wiem, ostatnio mi tak źle idzie tego Fortnite'a. No chciałem zakilofować go, ale się jednak nie udało, bo się przestraszyłem, że to już może być mój koniec. Serio, nadal jest ziomek w tej willi. Albo był, albo nadal jest, nie wiem w sumie. Ale idziemy go poszukać teraz. To jest taka moja misja. Jakby nie patrzeć. O, jest tutaj właśnie. Nie chciałem się z nim spotykać. On mnie chyba jeszcze nie widział. No nie wiem, ja się już niecierpliwię. Dobra, wiecie co? Lecimy stąd, spadamy, bo nie można się zajmować tym ziomkiem tyle czasu, jak strefa już idzie. I trzeba iść do strefy. I jednak z tym pistoletem ja powinienem tak jakby się ustawiać na średni dystans, bo jak na daleko, to ja w ogóle nie mam szans, bo będę dawał im pewnie po 9 HP i to w ogóle nie ma sensu. Na blisko też nie, bo od razu gościu mnie skasuje pompą. Ale na taki średni dystans, myślę, że na takie maksymalnie 50 metrów, jestem w stanie fajnie kogoś poskładać, tak mi się wydaje. Dobra, na pewno ktoś tu jest na dole. Dobra, dostał dwa hity i na tym się skończyła chyba zabawa. Trzeba go po prostu zrobić na 200 IQ. On nie ma pojęcia, że ja przyjdę z tej strony, naprawdę. On nadal jest tam na górze. Płynie. Wow, ale dostał... Wow! Mówiłem, no taki średni dystans, to jest po prostu... Czuję się jak ryba w wodzie z tym pistoletem. Ale cały czas się zastanawiam, gdzie są ci ludzie. Tu było na pewno minimum dwóch typków. Gdzie oni się podzieli? Ja po prostu... Wow! Proszę pana. Krzaku. Cały czas się na mnie tutaj czaił. No, po prostu był lepszy. To wcale nie jest tak, że ja miałem pistolet, to miał Skara. Co tym razem mi dropnie? Polecę tutaj na tą moją skrzynkę i tak naprawdę pierwsza broń ze skrzynki. Zobaczymy, co to będzie. Co tu zobaczę? M4, no i to mi się podoba, witam państwa. Bo to jest jakby nie patrzeć pierwsza broń, jaką zobaczyłem. Jak dobrze, że nie zobaczyłem snajperki. Więc teraz się czuję na siłach, że możemy kogoś nawet trochę podjechać. Tam kogoś widziałem. No, widziałem i już nie widzę. Jak się chowa chłop? Dobra, koniec zabawy. Oj, kolejny przyszedł. To niedobrze, bo ja powinienem jednak się tak na średni dystans ustawić, tak jak w sumie to było z pistoletem. Czekaj, czekaj, co? Gdzie była ta pułapka? Gdzie była ta pułapka? Tu była ta pułapka! I tak jak wiecie, mam świątecznego skina i do broni, i do postaci, więc jeżeli będą jakieś świąteczne skiny, to pamiętajcie, aby kupować je z kodem SKIRO. To jest bardzo, ale to bardzo ważne, bo wtedy mi pomagacie i może w przyszłości jakieś konkursy będą na moim kanale. Ło! Nie spodziewałem się tego. Możliwe, że trochę się spóźniłem, jestem nawet trochę za wysoko i tutaj jakaś jest pierwsza broń, co to będzie? Znowu M4. Ej, naprawdę, mam kolejną czwórkę, chociaż liczyłem tym razem na jakąś pompę, na jakiegoś shotguna, ale w sumie no nie ma co narzekać na taką czwóreczkę.
Świąteczny skin, polećmy na niego, bo on ma naprawdę low HP. Wow, ale się schował tutaj dosłownie przy wejściu. Myślałem, że jest gdzieś bardziej tutaj. Tutaj też kogoś słyszałem, na 100%. O, i kogoś nawet widzę. I burstem mnie zabił. Stwierdziłem, że jeszcze raz polecę na farmę, bo akurat miałem taki idealny lot, a już nie chciałem lecieć znowu na tamtą miejscówkę. I dobra, teraz się patrzę do góry i jak wyląduję, to... Dobra, może nie wyląduję. Tutaj za mną powinna być skrzynka. Bez przeciągania zobaczę, jaka tu jest broń i z niej będę grał. Snajpereczka, snajpereczka, to idę sobie gdzieś stanąć z daleka. Dobra, jestem bardzo niecierpliwy i chyba podejdę na blisko, tak mi się przynajmniej wydaje, bo jednak na daleko, no nie chce mi się tyle czekać, no. Ajajaj. Nie mam totalnie pojęcia, co ten ziomek robi, bo on cały czas wybiega z siana, wbiega do siana. Dobra, jak on się tak dobrze bawi, to ja go po prostu tutaj zostawię. Dostał stówę, ale oczywiście drugiej stówy już nie dostanie. No przecież to są żarty, ja powinienem go trafić. O, dostałem. Pora na ewakuację. Do krzaka, do krzaka, przecież to jest plan 200 IQ. On teraz kosi to całe siano, bo myśli, że ja tam jestem. Czy on serio chce wykarczować całe pole? Dobra, musiałem zatrzymać tą karuzelę śmiechu. Stówę dostał, stówę. Czy ja nie potrafię heada trafić chociaż raz? O, już myślałem, że będzie to walka ślepych snajperów, ale jednak ja okazałem się lepszy. No ale przyznajcie, że ten skin świąteczny do broni jest przekozacki. Uuu, kolejny leży. Ja nie jestem z tej snajperki aż taki zły, na to wychodzi. Dobra, jest jeden problem, że do strefy mam tak daleko. Dobra, ziomek się tam leczy, więc oczywiście stówę mu zadałem. Przecież ja nie mogę mu więcej zadać niż stówę. Pora zacząć celować w głowę. Dobra, dałem mu heada, nie heada, tylko znowu 105. Taki był plan i spadamy. Niech on się tam męczy w tej strefie. Generalnie mam ziomka nad sobą, mam ziomka za mną. Więc myślałem, że stanięcie na takiej wieży będzie dobre dla snajpera. Aczkolwiek myliłem się. Ja tam nie chcę stać. Ale tu granatów rzuciłem. Dobra, przed siebie rzucam granatę, niech zginie. Chociaż. Więc to by było na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że wam się podobało, wyszło nawet spoko. Nie grałem najgorzej, co nie? Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Użyjcie mojego kodu SKIRO w sklepie, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Do zobaczenia, pa pa, no i cześć!